Witam, potworek chrapie. Idzie. 8 na godzinę, 8 to samo na monitorze. Temperatura około 12, jeszcze nie dobiła, troszkę tam przestawiłem. 22-3 cm. Zaczynam od piachu, bo ma padać w niedzielę i w poniedziałek. To tutaj dobrze byłoby już przeruszyć, a tego piachu jest wiele. Przeruszyć i wiecie co. I niech już na to opada deszcz. Z góry to C3, to pod górę C2, zobaczcie. 10 na godzinę, 22 cm. Nie ma problemu. Idzie. A w 60 wygląda to tak mniej więcej. Pokaż Chrisu, jedź równo. O. Tak przy dyszce miesza. Już powiem wam, że świetnie. Ładnie. Te talerze zagarniające sobie przestawiłem. Ja mam chyba ziemię bezorkowe, no to wygląda. Te piachy, ja tu pługiem męczę, choć po kukurydzy jeszcze nie widzę innej możliwości. No i tu na dole sobie już odpuszczam, ale bo już słychać, że ma ciężej. Tu jest ziemia bardziej zbita. No to 8,2 wygląda to tak. Dla porównania sobie. Też coś się dzieje. Akurat John Deere między tą właśnie drugą a trzecią połówką jest za dużo moim zdaniem ten przeskok. Przydałby się mniejszy. Ale gwiżdże. Pozdrawiam.